Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam dla Was miksik taki jak Wielkie Granie, Różowe Diamentowe siedem, super linie, dolar, różowy diament i worek z kasą. Wkład to dziesięć czterdzieści złotych. I zaczniemy od worka z kasą. Worek z kasą z numerkiem trzydzieści trzy. I szukamy tutaj wygrywających liczb yy, albo pliku. Wygrywające liczby to pięćdziesiąt pięć, trzynaście, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden. A moje liczby trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć. Drugi rządek, czternaście obok, dziewiętnaście, czterdzieści pięć, osiemnaście i pięćdziesiąt trzy. Pusto. D F. Tak jest, pusto. To teraz różowy diament z numerkiem jedenastym i szukamy tutaj wygrywających liczb yy, albo diamentu. A wygrywające liczby to pięćdziesiąt siedem, czterdzieści pięć, dwadzieścia sześć i dwadzieścia. A moje liczby to pięćdziesiąt osiem oboczek, czterdzieści trzy, trzydzieści dwa, dwanaście, czterdzieści dziewięć. Drugi rządek pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć i czterdzieści osiem, czyli również pusto. X, Y. Dolar z numerkiem szóstym. I szukamy tutaj wygrywających liczb albo worka. Wygrywające liczby to trzydzieści trzy, jeden, osiemnaście. A moje liczby to jedenaście. Wow, mamy wygraną, super, nie będzie na pusto. trzy, siedemnaście, trzydzieści trzy, druga wygrana.
trzynaście i w drugim rządku cztery, trzydzieści, trzydzieści dwa, dziewięć i dwadzieścia siedem. I pod jedenastką mamy dyszka, super. I pod trzydzieści trzy dyszka, czyli połowę wkładu mamy już zwrócone, super, N N N. To teraz super linię z numerkiem dwudziestym dziewiątym. I szukamy gwiazdka i balony. Gwiazdka i balony. Gwiazdkę mamy tutaj, balonów nie widzę. Arbuz i okulary. Okulary, okulary, arbuz. Jest i tutaj arbuz. I na końcu jeszcze, o dobra, czekajcie. Ptak i rower. Ptak i rower, rower jest. I na końcu, dobra. Popcorn i kości, popcorn kości, mm, kości. I tutaj kości, ok. Diament, kwiat. Nie widzę. Diament jest, przepraszam, tutaj, dobra. Księżyc, moneta. Księżyc, moneta i moneta. Czapka, serce. Serce jest, czapeczka też jest. Mhm. I tu jeszcze serce. Leżak, słoń. Leżak. I tu jeszcze leżak. Kolejne dwa to klucz i korona. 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 I korona. Krab i biedronka. Mamy kraba. Biedronki tutaj.
Ok. I ostatnie dwa. Piłka i cytryna. Piłka i cytryna. Piłka jest. Diament tutaj, ale to nam nic nie dało, czyli będzie pusto. N L T, tak jest. <coughs> Przepraszam. To teraz różowy diamentowy siedem z numerkiem dziewiątym. I szukamy tutaj siódemki czarnej yy, albo czerwonej, która mnoży razy dwa. A mamy sześć, sześć, pięć, trzy, trzy, dwa, cztery, trzy, dziewięć, sześć, pięć, dziewięć, osiem, dwa, pięć, cztery. Jest siódemka, super. Będzie zwrot i dziewięć na końcu, a siódemka nam daje dyszkę, zwrocik, super. B, B, B. I na koniec wielkie granie z numerkiem dziesiątym. I szukamy tutaj wygrywających liczb, yy, monet albo gwiazdki, która daje dwukrotność przypisanej kwoty. I wygrywające liczby to pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści dziewięć, czternaście i czterdzieści pięć. A moje liczby to dwanaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, czterdzieści dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, dziewiętnaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt jeden i dwadzieścia trzy. I ostatni rządek trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dziewięć i czterdzieści dwa. No niestety pusto. C, X. Czyli dzisiaj na wkład czterdzieści złotych mamy zwrotu trzydzieści. Super. Dziękuję wszystkim ślicznie za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!